Można się spawnować cały czas na C. Wyjdź już, kurwa. Dobijają. Plecy. Dobra, niech sobie będą, to zawsze.
Siemanko wszystkim, z tej strony Sheqler i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować e, Kemfaila.
Nie.
Kemfaila. Nie padłem tutaj oczywiście, tylko po prostu mecz się skończył przez noobów, którzy nastawili się oczywiście na obiektywowość e, i po prostu zabrakło mi jednego killa, ponieważ miałem streak dwadzieścia cztery, nie miałem hardline'a na tej klasie i niestety wyszło jak wyszło. Oczywiście pisałem do nich, żeby nie przyjmowali flagi, ale przecież kurwa po co mamy nie przyjmować flag, skoro e, Sheqler ma streak dwadzieścia cztery, tak?
Wyjdź
To weźmy te flagi, przecież on na pewno zdąży. E, I tak, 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 tak. E, patrzyłem na dysk, na swój dysk i został mi jeden kem do wrzucenia.
Kurwa mać. Kurwa.
Ja z tym ostatnim kemem, który mam do wrzucenia, zrobię poradnik po prostu, jak wbić tego kema. Oczywiście zaraz będą mu ludzie mówić, że jak wbiłeś parę kemów i będziesz dawać poradnik, tak? E, mimo to, no mniej więcej poznałem troszkę tę grę i zrobię poradnik, może te rady po, e, okażą się przydatne dla kogoś, kto nie potrafi wbić tego kema. A, a nie tylko wbijałem kemy, wbiłem parę nuklearów w B O dwa, też jakieś wyniki w B O dwa nie najgorsze miałem. W M W trzy wbijałem Moaby, więc trochę się też na Call of Duty znam. I więc zrobię ten poradnik, może komuś się przyda, komuś początku-, początkującemu. Ja mniej więcej już z-, załapałem działanie Ghosta. I na razie nie gram w Ghosta, nie gram w Ghosta, gram w M W trzy i się tak czasami nie zastanawiam, czy nie wrócić do Moabów i nie dobić z reszty broni Moabów i nie wbijać jakimiś ciekawymi setupami Moabów, ponieważ nie wiem jak dla was, dla mnie Moaba się nadal fajnie ogląda. I Moab to jest Moab, Kem to jest Kem i Moab zawsze będzie Moabem i nie wiem, mam sentymetr po prostu do Moabów, do które, którego nie mam po prostu do Kemów.
E, Nie gram też e, za często też w Call of Duty, ponieważ Call of Duty akurat mnie trochę chwilowo odpycha.
Nie zdążę. Pierdolę.
Gram sobie w C S Global Offensive dzięki Dave'owi, który użycza mi konto, ponieważ na, sw- na swojego Globala aktualnie mnie nie stać.
Leć na A.
I pykamy sobie na, e, na, e, pykam sobie na jego koncie, mam już chyba piętnaście godzin przegrane. Muszę się kiedyś szarpnąć i kupić sobie tego Globala, ponieważ naprawdę gra jest bardzo fajna.
A dobra, B.
Na razie mnie nuby, e, znaczy nuby, prosy mi jadą, jeśli się oczywiście te, tacy trafią, którzy mają tam więcej godzin, no to naprawdę widać, że oni mają w tę grę trochę przegrane e, i naprawdę to jest fajne. E, Wybiło mi trzystu widzów, za co dzięku-, e, serdecznie dziękuję. E, I będzie chyba osobny filmik e, z podziękowaniami, jeszcze nie wiem, jak to zrobię, e, ale mam nadzieję, że jakoś wam podziękuję za tych trzystu widzów. Oczywiście zapraszam was na Facebooka, ponieważ mogę wam na przykład powiedzieć, że następny e, ko-, kod do puszki Monstera pojawi się e, w najbliższym czasie właśnie na, na Facebooku, więc jeśli ktoś ma e, P S trzy lub Xboxa trzysta sześćdziesiąt, no to naprawdę zalecam, e, żeby lajkować i tam możecie sobie ustawić e, przy aktywności, możecie sobie e, pokazać powiadomienia czy coś takiego, wtedy wam będzie na pewno Facebook pokazywał te powiadomienia, na pewno nie przegapicie tego kodu.
Na A. Ale Leć na B.
E, I muszę sobie zre-, zrobić reinstalację systemu. Oczywiście reinstalacja systemu, e, zrobię ją dopiero mniej więcej e, gdzieś za tydzień, e, ponieważ chcę, chcę się wystukać z tych kemów wszystkich i z Moabów i dopiero zrobić reinstalację systemu, ponieważ potrwa to mniej więcej dzień, powgrywanie wszystkich Sony Vegasów, Audacity i tego róż-, różnego rodzaju pierdoły.
Leć z powrotem na B. Plecy.
E, I mam nadzieję, że ten gameplay wam się spodobał.
Ja ci już tam.
Oceniajcie, co wy o tym sądzicie. Może nie jest to jakiś super gameplay, ale akurat e, podobał mi się, ponieważ ten, e, ten byłby kem, tak? E, podobał mi się, ponieważ był on bardzo wyraszowany, tak? Biegałem po całej mapie, no ale niestety wyszło jak wyszło. E, ja już mam takiego pecha, że praktycznie wszystko, z czego chcę, to praktycznie nigdy tego nie mam.
A.
E, znaczy przeważnie, tak? Przeważnie, bo czasami naprawdę udaje mi się fartem, bo fartem, ale mi się udaje. E, lecz większość jest z tego pecha.
Ale dobrze, dobrze.
E, I to chyba byłoby na tyle, co chciałbym powiedzieć. Taki szybki komentarz. E, następny, następny filmik to chyba będzie live z M W trzy, jeśli będziecie mieli, e, ochotę oglądać. Cześć i na razie.
No.
Trzymajcie się.